Fundacja SUP Zatoka i BOARDborn.pl zapraszają na podcast. Cześć, tu znowu Zamaj i podcast BOARDborn.pl o sportach deskowych. Zapraszam Cię dziś do wysłuchania ciągu dalszego rozmowy z Filipem Koszlagą z Fundacji SUP Zatoka z Gdańska. W poprzednim odcinku tak się rozgadaliśmy, że nie zmieściliśmy wszystkich tematów naraz i nie chcieliśmy Was zanudzać. Dlatego posłuchajcie ciągu dalszego zeszłotygodniowej rozmowy o tych sportach deskowych, które naszym zdaniem bardzo ściśle wiążą się ze stand-up paddle i z SUP-surfingiem. Ok, to powiedzieliśmy sobie o pływaniu ze skrzydłem na hydrofoilu. Nie będziemy za bardzo wchodzili w szczegóły techniczne. Myślę, że może któregoś razu uda nam się zaprosić prawdziwego fachowca w tej dziedzinie. Mam już kilka nazwisk w głowie, ale to zobaczymy, może gdzieś w przyszłości. Warto też powiedzieć o tym, że tak jak można pływać bez hydrofoila ze skrzydłem, można pływać na desce z hydrofoilem, z wiosłem, można nawet bez, z tych odmian jest mnóstwo, ale powiedzmy skupmy się na tym subfoilu, nie? Co też jest, no w Polsce to chyba jest jeszcze bardzo mocno nowinka, prawda? To jest jeszcze, ja nie spotyka się tego jakoś super często chyba.
Nie, wydaje mi się, że tutaj też mamy kwestię tego, że to jest drogi sport, nie? To jakby deska, taki downwind SUP foil jest droga.
No to tak, to fakt.
Do tego musisz dokupić maszt i foil, jakby no cały zestaw to już jest inwestycja, nie? To na pewno jest fajny sport, bo próbowałem przy okazji jakichś testów w Sopocie, tylko że wtedy jeszcze nie do końca ogarniałem, jak działa foil, a więc w momencie, kiedy udawało mi się napędzić deskę, już czułem, że ona wychodzi nad wodę, no to wtedy już koniec, nie wiedziałem, co dalej i tyle.
<laughs> Nie wiedziałeś co dalej.
Teraz jak już rozumiem, jak działa hydrofoil, to zdecydowanie myślę, że byłoby mi łatwiej i to jest kwestia tego, czym się napędzamy. Tutaj napędzamy się wiosłem, jakby musimy wytworzyć tyle energii, żeby rozpędzić tego foila, żeby ta deska wyszła nad wodę, tak?
Wyjść ponad wodę.
Później zazwyczaj z tego wiosła, już będąc nad wodą, korzystamy dużo mniej, tak? Wtedy korzystamy z pompowania.
Albo wcale. Albo z prądu, no bo przy downwindzie, tak jak mówisz, jeżeli się ustawisz, to jakby wykorzystujesz, no to jest taki, jak to się nazywa?
A, no tak.
To się nazywa swell surfing, zdaje się chyba, czyli po prostu na tym swellu, na tym takim, no powiedzmy, na tej mocy tej fali, która się nie łamie, ale ten ruch wody, jeśli on jest odpowiednio wychwycony przez hydroskrzydło i ty z nim współpracujesz, jesteś w stanie nawet dość długi czas popłynąć bez używania wiosła, tylko po prostu balansując, wykorzystując ten pęd.
I się po prostu unosząc nad wodą przez dłuższy czas. Nie?
Tak, no u nas na Zatoce rzadko, rzadko.
Jeszcze nie widuje się za bardzo. No pump foil widziałem, to znaczy to są te małe deski bez wiosła, na których rzeczywiście startuje się z pomościku takiego i się pompuje, to się widuje bardzo często w Sopocie. No i spotykałem też foil surfing, foil surferów, właściwie surferów, foil surferów to chyba za dużo powiedziane, bo osobiście znam jedną taką osobę.
Tak.
Pozdrowienia dla Bartka, znaczy znam, nie znamy się osobiście z Bartkiem, ale wiem, kim jest, więc jeśli nas słuchasz, to się nie zdziw, że mówię, że cię znam. <laughs> W każdym razie, no i to wygląda niesamowicie. Pamiętam, że widziałem, jak nagle tak jakby znikąd pojawia się ktoś, kto po prostu na bardzo niedużej desce, malutkiej wielkości, nie wiem, trochę może większej niż skimboard, leci po prostu na foilu i my się tutaj męczymy, prawda, wypływamy ponad falę, która była akurat wtedy dość słaba, a on po prostu śmigał, pompując tylko nogami, praktycznie ciałem na takich odcinkach i łapał fale, które są w ogóle niełapalne na niczym innym, więc no, myślę, że temat jest mega rozwojowy i bardzo ciekawy, super trudny technicznie, jak sądzę, ale nie znaczy, że nie jest do wykonania. Myślę, że to może być wręcz przyszłość tych sportów. Nie twierdzę, że to wyprze inne, na pewno nie, ale to może być bardzo ciekawa opcja alternatywna.
Tak, no jeżeli chodzi o sporty wodne, to co roku albo nawet częściej pojawia się jakaś nowa dyscyplina, jakby nowy gadżet. Teraz mówimy o wingfoilu, który jest już powiedzmy, jest na rynku dość długo, tak?
Jest w miarę ugruntowany, choć wciąż nowy.
Teraz mamy nowy element, tak, czyli parawing, który jest jakby trochę zbliżony do tego skrzydła, ale to nie jest skrzydło, to jest taki bardziej spadochron, w który łapiemy sobie wiatr.
Też, tak, racja. Coś, tak.
No i w momencie, kiedy już złapiemy sobie ten wiatr, deska wychodzi nad wodę, zwijamy go sobie i chowamy w torbę, tak? A więc i obstawiam, że tych dyscyplin jeszcze będzie się pojawiać dużo, jakby możliwości spróbowania na pewno jeszcze u nas nie ma wszystkiego.
No jest to może jest, tylko jest po prostu trudniej dostępne jeszcze wciąż, nie?
No, parawing jeszcze, w sensie na tych grupach widziałem, że na Zatoce nie widziałem nikogo, ale o.
No znaczy ja pływałem. Znaczy ja pływałem z ludźmi, którzy na tym pływają. Jakby w tym czasie, kiedy ja pływałem na wingfoilu, to obok mnie pływał gość na parawingu i tam się propsowaliśmy nawzajem, bardzo to było sympatyczne. I no nie wiem, no on sobie radził, no na pewno lepiej niż ja. <laughs> I no fanu miał co najmniej tyle, co ja.
Tak, a więc te dyscypliny, jeżeli chodzi o sporty wodne, to pojawia ich się coraz więcej, jakby przez to, że no, do większości nich, żeby je uprawiać, to tak, no, potrzebujemy albo wiatr, Albo fale, tak? Albo SUP, jakby mamy już, potrzebujemy wodę, nie?
Jedno i drugie czasami. No tak. Tak, SUP to jest po prostu właściwie możesz, no powiedzmy, że na desce w miarę allroundowej możesz właściwie robić cokolwiek, możesz płynąć na flacie, możesz łapać fale. Później jak oczywiście wiadomo, jak te warunki się robią troszkę bardziej skrajne, a ty chcesz z nich wycisnąć maksa, no to zaczyna się już silna specjalizacja i rzeczywiście deska potem już, która jest stricte do fal, no to nie za bardzo nadaje się do flatu, a deska stricte flatowa może niekoniecznie będzie idealna do pływania na falach. No ale to jakby osobny temat. Myślę, że tu jeśli chodzi o sporty wodne, wingfoila, te nowinki, możemy postawić kropkę, a chciałbym jeszcze też wspomnieć o takiej dyscyplinie, która jest takim rozwiązaniem, trochę taką opcją dla surferów, subsurferów na sucho. Surfskate. Co to jest surfskate? Bo być może ktoś nie wie, temat jest już w Polsce znany od jakiegoś czasu. To jest tak naprawdę inna odmiana deskorolki, która ma w taki sposób zbudowane traki, czyli to zawieszenie, nazwijmy to, tak, te ośki, które łączą kółka z deską, który to sprzęt pozwala na takie emulowanie, nazwijmy to, na sucho jazdy na fali. No, oczywiście wiadomo, to nie jest dokładnie to samo, nie można powiedzieć, że to jest przełożenie jakieś 1 do 1, bądź na przykład, że możesz, nie wiem, wyćwiczyć coś w 100% na sucho, a potem wejść na wodę i będziesz po prostu od tak to umiał. To tak nie działa, ale myślę, że jest to bardzo fajne uzupełnienie, jest to też niezwykle przyjemne, no bo może być taki dzień, że akurat albo możesz mieszkać w miejscu, w którym po prostu nie masz dostępu do tej wody, albo tak jak ja na przykład trochę, no nie wiem, już nie mam takiej, nie znajduję aż takiej wielkiej radości w pływaniu na płaskiej wodzie i tak naprawdę jak nie ma fal i nie ma wiatru, no to nie zawsze mi się chce pójść pływać na płaskim, czasami mam ochotę, czasami nie, no to wtedy mogę pójść na surfskate'a i sobie trochę ten feeling surfingowy gdzieś tam odczuć. I jest to też wykorzystywane trochę jak ta joga właśnie, o której wspominałeś, często na wyjazdach surfingowych czy właśnie w szkołach. Jest to wykorzystywane właśnie też jako taki dodatkowy cross-training, jako takie właśnie złapanie świadomości tego ruchu, tego balansu, właśnie tego flow, o którym rozmawialiśmy. No myślę, że dla skaterów, którzy jeżdżą w skateparkach, robią triki, no to to jest w ogóle tak proste, że to jest formalność. No ja pamiętam, że jako deskorolkowiec, jak zobaczyłem surf skate'a i na nim stanąłem, no to mi zajęło mi chwilę, żeby to opanować na tyle, żeby się nie wywracać i po prostu móc się poruszać bez odpychania się nogą, bo to na tym to zasadniczo polega, że ruchem ciała wymuszasz toczenie się deski do przodu. No i z czasem po prostu możesz wykonywać różnego typu ewolucje, które przypominają surfing. Widziałem też różnego typu wariacje, że ludzie tak naprawdę na surfskate'ach łączą te dwa style, tak jakby jeżdżą w bowlach czy po skateparkach, robiąc jednocześnie też jeszcze triki, tylko robią to w stylu takim bardziej surfingowym.
No tutaj Filip, zaczynasz siedzieć jak na tureckim kasaniu, bo sam nie za bardzo jeździsz na surfskate'cie, ale wiem, że też się interesujesz i bierzesz pod uwagę to wprowadzenie tego elementu również do swojej szkoły, prawda?
Jak najbardziej. Ja miałem okazję tylko kilka razy pojeździć na surfskate, nie mam takiej deski. Ale jest to na pewno super ćwiczenie, jeżeli chodzi o pracę ciałem na desce, nie? To na pewno. To jakby przekłada się, mój syn trochę więcej jeździł i on jak miał pożyczoną deskę, to prawie codziennie chodził, cisnął, jakby później wyszedł na falę, to powiedział, że o, teraz dużo lepiej jakby pływa mi się na fali, nie? A więc na pewno ma to przełożenie, jest to dobre ćwiczenie, jeżeli chcemy popracować nad tym, jak ciało powinno plus minus pracować na fali, bo wiadomo, że deska na kółkach inaczej będziemy czuć, jak jedziemy sobie, a inaczej jak płyniemy po fali, to 100%, nie?
Mhm.
Ale to nie znaczy, że jeżdżąc na tej desce nie możemy dzięki temu zacząć lepiej pływać na fali.
Dokładnie.
To jak najbardziej jakby ćwicząc to, ma to wpływ na to, jak później płyniemy na fali, nie?
Myślę, że tak, że to jest ta świadomość ruchu, ta pamięć mięśniowa jest też zbliżona w tych sportach, właśnie ten balans, to wszystko.
To
Poza tym ja bym może nie powiedział, aż nie zaryzykowałbym aż takiego stwierdzenia jak Antek, twój syn, że mi się lepiej pływa później po surfskate'cie. Ja mam wrażenie, że po prostu moje rozumienie tego wszystkiego działa troszkę lepiej. To znaczy nie tyle, nie widzę może takiego wprost przełożenia, tylko takiego fizycznego bardzo, tylko powiedziałbym, że bardziej mentalne, nie? Czyli to takie, dla mnie ta świadomość tego ruchu jest tak jakby dla mojej głowy później po wejściu na falę jest jakby lepsza. Ale mówię, to jest moje jakieś tam gdzieś tam indywidualne spostrzeżenie. Ja myślę, że przede wszystkim wszystkie te sporty deskowe, czy to jest właśnie tutaj te opcje z foilem, wingiem, czy właśnie surfskate, czy inne sporty deskowe, takie jak chociażby snowboard czy wakeboard, to wszystko jest tak naprawdę ten pewien taki deskowy stan umysłu. To jest to pewne flow, które, to jest takie słowo klucz, które nie do końca wiadomo co znaczy, które łączy wszystkie te dyscypliny. I dla mnie najbardziej fascynujące jest w tym wszystkim to, że w zasadzie jeżdżąc, pływając, skacząc na dowolnej desce, cały czas mam ten taki deskowy mindset, nie? Ja w zimie na przykład oprócz tego, że surfuję, bo mieszkamy nad morzem, to bardzo dużo jeżdżę na snowboardzie. I zwłaszcza jeżdżenie w głębokim śniegu jest bardzo zbliżone do uczucie, jest bardzo zbliżone do surfingu. Chociaż ja mam wrażenie, że jest to jeszcze bardziej zbliżone do pływania na wakeboardzie, na którym też pływam sporo. O tym dziś może nie będziemy <laughs> za dużo opowiadać.
Ale też na przykład carving na snowboardzie, czyli takie wycinanie takich bardzo ładnych, wykładających się na stok właśnie skrętów snowboardowych. Mi to też bardzo przypomina surfing. No ja właśnie mam takie doświadczenie takiego wykonania takiego pełnego kółka, nie? To znaczy ja w latach 90. zacząłem jeździć na deskorolce, później naturalnie w zimie zacząłem szukać odpowiednika tego i zacząłem jeździć na snowboardzie. Wcześniej jeździłem długo na nartach, przestawiłem się na snowboard. Kolejnym etapem był wakeboard, no bo snowboard mi się tak spodobał, że zacząłem szukać odpowiednika z kolei letniego. Tak mi się spodobał, że aż przestałem jeździć na deskorolce. Potem przyszedł surfing i subsurfing i w efekcie zacząłem szukać tej sensacji znowu w różnych innych okolicznościach i efekt był taki, że po już nie wiem ilu letniej przerwie w deskorolce, właśnie poprzez surfskate'a wróciłem znowu do deskorolki. I teraz jako już mocno starszy pan deskorolkowy znowu jeżdżę na deskorolce od jakiegoś czasu. No i znowu właśnie no, zatoczyłem krąg, nie? I no, może to zabrzmi teraz trochę głupio albo pretensjonalnie, dla mnie to jest wręcz magiczne uczucie i ja mam takie właśnie podejście, że jakby ja już nie myślę o tym, dobra, to ja idę na deskę, nie? Czy ja idę na supa, czy ja idę na surfa, czy ja idę na deskorolkę, snowboard, nieważne, po prostu wykorzystuję te okoliczności, które są sprzyjające do uprawiania tej danej dyscypliny, ja ją po prostu robię i poszerzam sobie tylko właśnie spektrum. No właśnie na przykład teraz poszerzyłem sobie o wingfoil i windsurfing troszkę też, no właśnie z tego powodu. Nie wiem, dodasz coś do tego od siebie?
Jeżeli chodzi o generalnie sporty deskowe, no to tutaj oczywiście historii wszystkich sportów deskowych możemy szukać, nie ma jasnej odpowiedzi, ale no pierwszym sportem deskowym był surfing i od tego jakby wyszły wszystkie inne dyscypliny.
Mhm. Zgadza się.
Tutaj nie mówię tego jako fakt, bo może ktoś snowboard wymyślił od tak po prostu, nie mając żadnego kontaktu i nie wiedząc, że istniał surfing, nie?
Nie, nie.
No ale generalnie pierwszym sportem deskowym był surfing.
Nie, nie, nie. To surfing był inspiracją.
Jakby później wszystkie inne sporty deskowe wywodzą się z tej dziedziny, a więc jak gdziekolwiek nie spojrzeć, to one są pokrewne, tak? A więc no, wychodzimy na deskę. Ja wolę na przykład uderzyć w wodę niż w asfalt, zdecydowanie.
<laughs> No ja też.
To tak, a więc ja większość jednak sportów deskowych, które uprawiam, są na wodzie.
Mhm.
Nie wiem, czy to ze względu na kontuzję, czy po prostu nie miałem okazji za dużo na innych deskach na lądzie po prostu być.
Mhm.
Ale na pewno no, są to dyscypliny jakoś pokrewne, nie? A więc jeżeli ktoś lubi, są osoby, które uprawiają jedną dyscyplinę, na tym się skupiają i tylko z tego czerpią przyjemność, tak?
Tak, no i robią wtedy progres rzeczywiście.
Ja,
Skupienie na jednej dyscyplinie daje ten benefit zasadniczy, że po prostu bardzo, bardzo progresujesz, nie? Ja wydaje mi się, że jestem raczej mocno przeciętny w większości dyscyplin, które uprawiam, ale za to jakby uprawiam ich mnóstwo, żadna mi się nie nudzi i właściwie w każdych warunkach mogę zrobić coś, nie?
no tak, ja mam tą jedną, która jest główną dyscypliną, czyli SUP, ale wszystkie pokrewne, czy tam pokrewne, no windsurfing nie jest pokrewny z SUP-em, no jest inną dyscypliną.
No, trochę jest. Deski są podobnie zbudowane troszkę, nie?
No tak, ale to jakby tak, jak mam okazję, jestem gdzieś, jest deska windsurfingowa, bardzo chętnie sobie popływam na desce windsurfingowej.
<laughs> Troszkę.
Teraz na wingfoilu, a więc tak, no sporty deskowe gdzieś tam łączą podobne uczucie jakby, jest to bardzo przyjemne.
No, jest taki wspólny mianownik, bardzo przyjemny wspólny mianownik, a fajnie, że powiedziałeś właśnie to o surfingu, bo tak, rzeczywiście deska surfingowa, można powiedzieć, jest taką matką wszystkich sportów deskowych i to jest taki najbardziej klasyczny sport deskowy i tak jak mówisz, no przynajmniej na podstawie najlepiej pojętej wiedzy na teraz, no to właśnie surfing był pierwszy. Więc pamiętajmy o tym, szanując się nawzajem na wodzie też, kto był pierwszy, ale szanujmy też tych, którzy przychodzą później. No i co? I bawmy się dobrze, tak żeby było wszystkim przyjemnie i nikt nikomu nie robił krzywdy. No tak trochę idyllicznie to zabrzmiało, ale myślę, że to jest takie ładne zakończenie odcinka takiego off-topiku naszego o takim, co? Deskowym lifestyle'u chyba, nie?
Tak.
To tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć ten odcinek.
Myślę, że
Zapraszamy na kolejny. Zapraszamy do followowania nas na socialach, do zaglądania na Spotify'a, na YouTube'a, do odwiedzenia strony Fundacji SUP Zatoki i mojej strony boardborn.pl. I co? No wszystkie linki znajdziecie w opisach tego odcinka pod spodem. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.
na razie.
Trzym się. Podcast BOARDborn.pl powstaje we współpracy z Fundacją SUP Zatoka.